Jaka w ogóle Narnia na niego biegnie, co jest kurde grane? Sztos, ale chłop tutaj jakoś tak złożony normalnie jak krzesła w Ikei. Oj, oj, nie ma fraga. I let's go, mamy to! Konkurs na kosę już wystartował na moim Instagramie. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Wchodzisz na mojego Instagrama, zostawiasz followa na profilu, zostawiasz serducho pod tym oto i zdjęciem, piszesz komentarz o treści Odra, a wyniki będą już piątego lipca. Każdy ma szansę wygrać, a więc powodzenia. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony ja w dzisiejszym fascynującym materiale, jak pewnie widzicie, nowa, piękna, zakupiona, co dopiero A W M Sport z niesamowitymi naklejkami. Zostawcie łapkę w górę i zaczynamy z tym materiałem, bo ten materiał na pewno będzie gruby. Pierwszą rundę pistoletową zaczniemy sobie, moi drodzy, w Tero. Ogólnie cały mecz będziemy chcieli zagrać w Tero, zobaczymy, jak nam pójdzie. Ogólnie, jak też pewnie zauważyliście wczoraj, czy tam przedwczoraj, nawet nowe rękawiczki na moich dłoniach, moi drodzy. No, niektórym pasują, niektórym nie pasują. No to już widzę, że kasacja, kaseta dwóch zawodników. O kurde, jest to jakoś chodź tutaj. Dobra, chłopie, masz przesrane, stary. O, jest co. Elegancko, moi drodzy, porobiliśmy jakiegoś Ruska, a w ogóle gramy na holenderskich serwerach. To jest w ogóle fenomen, moi drodzy, że na holenderskich serwerach niby coś innego, a tak naprawdę wszędzie są Ruscy.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Moi drodzy, no nic nie możemy zrobić, no nic nie możemy zrobić, ja jeszcze nawet nie mam hajsu na tą A W P. Szkoda, moi drodzy, że ta A W P kosztuje tyle, nie? No bo normalnie to już byśmy sobie grali na spokojnie. Ostatnio, moi drodzy, także i ktoś tam pytał, no, znaczy pisał, że miniaturka kozak, ale film tak średnio zmontowany, więc moi drodzy, no tak, jak coś, to jestem na wakacjach, można powiedzieć, wracam za niedługo, więc te materiały już będą normalnie montowane, tak jakby z klasą. Chodź. No i w końcu, moi drodzy, cudo nad cudami. No cudo, no, no większego, moi drodzy, cuda się nie da. Piękna, cudowna A W M Sport. I zobaczcie, moi drodzy, z jakimi naklejkami tak naprawdę. Mamy tutaj pomarańczowe naklejki, ale gdy na przykład zmieniamy, to one także i kolor zmieniają. To jest naprawdę super, że po prostu takie naklejeczki się znalazły w takiej oto i kolekcji. A moi drodzy, tą A W P dostałem w prezencie od widza, od Stacha. Bardzo dziękuję, Stachu. I mamy pierwszego fraga, moi drodzy, na odcinku. Pierwszy frag z nowej snajperki. Drugi, ale idzie. Jezus Chrystus. No snajper jakich mało, moi drodzy, na Sandstone, bo jak sami wiecie, wszyscy, moi drodzy, którzy grają wybitnie dobrze na sandzie i grają cały czas praktycznie na sandzie, to są sandziarze. Pamiętajcie, jeśli gracie na sandzie, cały czas uwielbiacie tą mapę, to już możecie się śmiało nazywać sandziarzami. Ogólnie, moi drodzy, mamy trzy fragi, a tutaj w tym materiale chciałbym dla was ustrzelić tak przynajmniej z dwanaście, z czego tak trzy cztery to żeby były no-scope'y, więc teraz w tym momencie, moi kochani, lecimy zasadzić jakiegoś tutaj może no-scope'a. Trzech nawet nawet, dobra, ja tam lecę po fragensy. Let's go do this. No nie, moi drodzy, oni tam lecą, kurde, zabierają mi te fragi. Wszyscy na B. Dobra, easy fragi, easy fragi. Aha, chyba nawet nie tak easy. Dobra, dawaj, chodź tutaj. No i co? Stary, stary, gdzie ty jesteś, no? Stary, oddawaj fraga, ty. Dobra, i że sytuacja tak się miewa, a nie inaczej, moi drodzy, to po prostu trzeba będzie lecieć na bombsite B. I nie ma wyboru tak naprawdę, bo chciałem wszystko robić sobie pod bombsite'em, a elegancko, na spokojnie, na wielkim chillu, no i nigdzie nie przejdziesz, typie, nie ma bata, nie przejdziesz, stary. Wcześniej fragi mi zabierałeś to i owo, to teraz nie ma przejścia. Jest jeden gościu, chodź tutaj, typie, nie mogę go trafić!
Nie mogę go trafić, co jest? No i mamy to, let's go! Let's go do this! Nie no, kurczę, ale było ciężko go trafić, w ogóle tam piętnaście razy strzelałem, piętnaście tysięcy razy. Ja kończę z A W P, no, normalnie no scope'a. No i chodź tutaj, kumplu. Let's go! Mamy to! <laughs> Wiedziałem, kurczę, że będzie ten no-scope. sześć fragów, moi drodzy, trzy chyba zdobyte w tej rundzie. Jest całkiem dobrze, w ogóle mamy pięć do zera. Co całkiem taki łatwy meczek, jeśli chodzi o takie granie z A W P. U nas chyba też gościu gra z jakiejś A W P. A, i w ogóle napiszcie w komentarzu, czy, czy po prostu robicie tego Gold Passika. Jeśli robicie Gold Passa, to napiszcie hashtag Gold Pass i napiszcie swoją odpowiedź, robię czy nie robię, bo ja, moi drodzy, aktualnie nie robię. No jakoś, moi drodzy, mi się nie chce, no. Miałem kupować, miałem coś tam robić, ale jednak chyba wydaje mi się, że to by była tylko strata hajsu, strata pieniędzy, ponieważ to są takie odświeżane kotlety i dużo tam tak naprawdę zrobić się nie da, nic nowego tak naprawdę oprócz naklejek. Dobra, moi drodzy, a w takim razie ja sobie zmieniłem drużynki, bo tam coś za łatwo było i wydaje mi się, że tutaj w C T taka fajna odskocznia, żeby po prostu zdobyć więcej fragów. No już mamy jednego elegancko, bardzo mnie to cieszy, jest tutaj jakiś kolejny ziomo. Ziomo z mym ziomem. Znacie na pewno tą piosenkę. Ostatnio ja jakiś widzu co napisał, oj, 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 ale mocno, ale mocno. No goście to w szoku, jak widzą, to ma W M Sport chyba. Ej, kumplu, gdzie są fragi? A jutro, moi drodzy, wrzucę wam taki całkiem mocny materiał dotyczący Karambita Golda. Dokładnie, moi drodzy. A dlaczego Karambita Golda? O co chodzi w ogóle z Karambitem Goldem, Habi? No słuchajcie, ostatnio na finale Majora jeden z e, zwykłych graczy wygrał Karambita Golda. A jak do tego doszło, moi drodzy, w jakich okolicznościach, no to dowiecie się już w najbliższym materiale. Oj, tutaj gościu ładnie wyrwał. Jeszcze na dorsach. Chodź tutaj, no gościu, nie uciekaj ode mnie. Że to i tamto, ale... Let's go! Ale dostał normalnie no scope'ika, elegancko. Dobra, mamy dziesięć fragów, chcieliśmy zrobić dwanaście, więc chyba najprawdopodobniej się uda zrobić te dwanaście. No jak słyszeliście wcześniej, jestem na wakacjach, więc warto skorzystać z tych wakacji. Jeśli wy też jesteście, no to pewnie też korzystacie śmiało i pełnią tego swojego czasu podczas tych wakacji. O, chodź kumplu. O Jezuniu, ale chłop dostał no scope'a, co jest w ogóle grane?
Nice.
Sztos, ale chłop tutaj jakoś tak złożony normalnie jak krzesła w Ikei. No i to jest ten moment, moi drodzy, aby wam podziękować bardzo za to, że jesteście, że oglądacie, że cały czas, pomimo tego, że macie wakacje, to chętnie chcecie oglądać. Oj, stary, nie mogę zginąć. Jestem sędziarzem, stary. Dobra, nie ma bata, moi drodzy. Trzeba się po prostu śpiąć, zrobić fagensy. A strzelałem chyba jakiegoś kolegę od mida. Dobra, Essa. Gdzie ty, stary, lecisz? No i klasa, przynajmniej mi pomógł jakiś ziomek.
No, nie mogę go trafić. Chodź tutaj, ziomek. No, wychyl. Aj, coś ciężko mi to idzie.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
O, udało się. Dobra, dobijemy go już, moi drodzy, pistoletem. Essa. Bo już, moi drodzy, nie mogłem z tej A W P, choć mogłem, oczywiście miałem szansę, żeby tam gdzieś reloadować, ponieważ on miał też reloada, ale chciałem go dobić normalnie pistoletem. czterdzieści rund trzeba wygrać. Dobra, to przy okazji sobie zrobimy jakąś tam misję. I tak, tutaj, cyk, oj, gościu, gościu, trzymaj nejdziora. No elegancko mamy fraga. Oj, oj, nie ma fraga. I let's go, mamy to. Elegancko, czternaście w ogóle fragów. Pamiętacie ten challenge, gdzie oczywiście mówiłem, że dwadzieścia pięć fragów, no to będzie, moi drodzy, coś niesamowitego. Więc tutaj, jeśli nam się uda, no to będzie to samo. Tylko żeby nam się udało, to musiałbym jeszcze zdobyć jedenaście fragów.
Two hours later.
Ej, na B taka w ogóle pustka wcześniej chodzili na to B, a teraz jakby znikli. Chłopie, gdzie tutaj się chowasz w tym konektorze? No gościu w ogóle myślał, że go tutaj chyba nie widać.
Kici kici, taś ta.
Zaplanowali sobie na spokojnie, widzę. Dobra, wiecie co? Spróbujemy wykorzystać nasze wszystkie palaki, których się uczyliśmy. Dobra, tutaj nikogo nie ma.
Nie no, to niemożliwe.
Wandalu. Jeden, chodź tutaj. Dobra, moi drodzy, tutaj chyba mój aim niezbyt dopomaga. Dwie kule, żeby zabić dwóch typa. Ale oni są w ogóle spięci na mnie, nie? O, nie udało się! Dobra, ja lecę. No chodź tutaj, kolego. No wychyl. O, damn it. Dobra, i że tam było trzech typa, to zmieniałem sobie na terror, żeby po prostu w C T było czterech i żebyśmy mogli eliminować czterech typa, a nie trzech. Oj, chyba trzeba uciekać stąd. Oj, tak. Dobra, mamy jednego. Jaka w ogóle Narnia na niego biegnie. Co jest kurde grane? My wygraliśmy ten meczyk, ale <laughs> osiemnaście fragów. Pięciu, więc ja bardzo dziękuję za ten materiał, że dotrwaliście do końca. Trzymajcie się, no i hejka.